Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego wolność, o którą tak walczysz, czasem sprawia, że czujesz się jeszcze bardziej zagubiony? Dlaczego ten dar, którego wszyscy pragną, może stać się ciężarem nie do udźwignięcia? Viktor Frankl, człowiek, który przeżył piekło Auschwitz, odkrył coś, co zmienia wszystko. Wolność bez odpowiedzialności to nie błogosławieństwo, to przekleństwo. A ty w tym momencie stoisz na granicy zrozumienia prawdy, która może odmienić twoje życie. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, obiecuję ci, że spojrzysz na swoją egzystencję innymi oczami. Zanim jednak pójdziemy dalej, jeśli temat sensu życia i refleksji Viktora Frankla jest ci bliski, zostaw subskrypcję i polubienie. To pomoże mi tworzyć więcej treści, które dotykają najgłębszych warstw ludzkiego doświadczenia. Wyobraź sobie człowieka, który budzi się każdego ranka z poczuciem, że może zrobić wszystko. Nie ma nad nim żadnej władzy, żadnych ograniczeń, żadnych zasad. Brzmi jak sen, prawda? A jednak ten człowiek po kilku tygodniach zaczyna odczuwać pustkę tak głęboką, że staje się nie do zniesienia. Dlaczego? Bo wolność bez kierunku to jak statek bez kompasu dryfujący po bezkresnym oceanie. Viktor Frankl wiedział to lepiej niż ktokolwiek inny. W obozie koncentracyjnym, gdzie każda wolność została odebrana, odkrył paradoks. Nawet w najgorszych warunkach człowiek posiada ostateczną wolność. Wolność wyboru swojej postawy wobec cierpienia. Ale ta wolność, ta najgłębsza z wolności, nie istnieje w próżni. Wymaga czegoś więcej, czegoś fundamentalnego, odpowiedzialności. Frankl mawiał, że statua wolności na wschodnim wybrzeżu Ameryki powinna mieć swoje uzupełnienie. Statuę odpowiedzialności na zachodnim wybrzeżu. To nie była metafora rzucona od niechcenia, to było ostrzeżenie. Przepowiednia tego, co dzieje się z człowiekiem, gdy wolność zostaje oderwana od jej siostry bliźniaczki. Odpowiedzialność to nie kajdany, które ograniczają wolność. To fundament, na którym wolność może się oprzeć, by nie runąć pod ciężarem samej siebie. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy masz wolność wyboru, ale nie czujesz odpowiedzialności za skutki tego wyboru, co się dzieje? Stajesz się niewolnikiem swoich impulsów, swoich lęków, swoich pragnień. Paradoksalnie tracisz właśnie to, czego szukałeś. Tracisz wolność. Frankl obserwował to w obozach śmierci. Więźniowie, którzy utracili poczucie sensu, którzy przestali czuć się odpowiedzialni za cokolwiek, za siebie, za bliskich, za przyszłość, umierali nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim duchowo. To nie głód ich zabijał w pierwszej kolejności.
To utrata poczucia, że ich wybory, nawet te najmniejsze, mają znaczenie. Z kolei ci, którzy zachowali w sobie iskrę odpowiedzialności za bliskich, za jakąś misję, za przyszłość, która jeszcze nie nastąpiła, ci mieli siłę przetrwać nawet niewyobrażalne. Odpowiedzialność była tym, co nadawało sens ich wolności. I to jest kluczowe. Sens powstaje w miejscu, gdzie wolność spotyka się z odpowiedzialnością. Ale czym właściwie jest ta odpowiedzialność, o której mówił Frankl? To nie jest obowiązek narzucony z góry przez społeczeństwo, religię czy tradycję. To jest wewnętrzne rozpoznanie, że twoje życie ma znaczenie właśnie dlatego, że jesteś za nie odpowiedzialny. Frankl uczył, że nie powinniśmy pytać, jaki jest sens życia, bo to nie życie ma nam odpowiedzieć. To my musimy odpowiedzieć życiu. Każdego dnia, każdą chwilą, każdym wyborem. Odpowiedzialność to odpowiedź, którą dajesz na pytania, które życie ci stawia. A pytania te są nieustanne. Czy wykorzystasz ten dzień? Czy będziesz obecny dla osoby, która cię potrzebuje? Czy podejmiesz trudną decyzję, która wymaga odwagi? Wolność daje ci możliwość wyboru, ale odpowiedzialność nadaje temu wyborowi sens. Żyjemy w czasach, które Frankl nazywałby epoką egzystencjalnej próżni. Nigdy wcześniej ludzie nie mieli tak wiele wolności, tak wiele wyborów, tak wiele możliwości. A jednak nigdy wcześniej nie byliśmy tak zagubieni, tak pełni lęku, tak przytłoczeni poczuciem bezsensowności. Dlaczego? Bo wolność bez odpowiedzialności prowadzi do chaosu wewnętrznego. Gdy masz nieskończone opcje, ale żadnej jasności co do tego, za co jesteś odpowiedzialny, każdy wybór staje się męczarnią. Nie ma punktu odniesienia, nie ma kompasu moralnego, nie ma nic, co mogłoby ci powiedzieć, to jest właściwe. W rezultacie ludzie uciekają od wolności, szukając kogoś lub czegoś, co podejmie decyzję za nich. Totalitaryzm, konformizm, uzależnienia – wszystko to są próby ucieczki od ciężaru wolności, która nie została zrównoważona odpowiedzialnością. Frankl widział to na własne oczy. Po wojnie, gdy pracował jako psychiatra, spotkał niezliczoną ilość ludzi, którzy cierpieli nie z powodu braku wolności, ale z powodu braku sensu. Nazywał to neurozą noogenną, neurozą duchową. To nie było cierpienie wynikające z konfliktów psychologicznych czy traum z dzieciństwa. To było cierpienie wynikające z pustki egzystencjalnej, z poczucia, że życie nie ma znaczenia. I co ciekawe, ci ludzie często mieli wszystko, co społeczeństwo uznaje za sukces. Pieniądze, karierę, status.
Ale wewnątrz byli puści, bo nie czuli się za nic odpowiedzialni. Frankl uczył ich, że jedynym lekarstwem jest znalezienie czegoś, za co mogą być odpowiedzialni. Czegoś, co nadaje ich życiu sens. To mogło być dziecko, praca, misja, miłość, twórczość, cokolwiek, co wymagało od nich zaangażowania, poświęcenia, odpowiedzialności. Może teraz zadajesz sobie pytanie, jak mogę znaleźć tę równowagę między wolnością a odpowiedzialnością w moim życiu? To pytanie jest kluczem do zrozumienia logoterapii, którą stworzył Frankl. Nie możesz czekać, aż sens do ciebie przyjdzie. Musisz go odkryć poprzez działanie, poprzez wybór, poprzez wzięcie odpowiedzialności za to, kim jesteś i kim możesz się stać. Frankl mówił o trzech głównych drogach do sensu: poprzez tworzenie lub pracę, poprzez doświadczanie wartości, takich jak miłość czy piękno, i poprzez postawę wobec nieuniknionego cierpienia. W każdej z tych dróg kluczowa jest odpowiedzialność. Nie możesz tworzyć bez odpowiedzialności za swoje dzieło. Nie możesz kochać bez odpowiedzialności za drugiego człowieka. Nie możesz doświadczać godności w cierpieniu bez odpowiedzialności za swoją postawę. Pomyśl o sytuacji, w której stoisz przed trudnym wyborem. Może to jest decyzja o zmianie kariery, zakończeniu toksycznego związku, podjęciu ryzyka w imię swoich marzeń. Wolność mówi ci, możesz to zrobić, ale co sprawia, że faktycznie to robisz? Co nadaje temu wyborowi moc? Odpowiedzialność. Poczucie, że jesteś odpowiedzialny za swoje życie, za swoją przyszłość, za konsekwencje swoich decyzji. Bez tego poczucia wolność pozostaje jedynie teoretyczną możliwością, nigdy nie zamienia się w rzeczywistość. Frankl wiedział, że prawdziwa wolność nie polega na unikaniu odpowiedzialności, ale na jej przyjęciu. To właśnie odpowiedzialność uwalnia nas do tego, by stać się tym, kim naprawdę możemy być. W logoterapii istnieje pojęcie, które Frankl nazywał wolnością woli i wolą sensu. Wolność woli to nasza zdolność do wyboru, nawet w najbardziej ekstremalnych okolicznościach. Ale sama w sobie nie wystarcza. Potrzebujemy woli sensu, głębokiego pragnienia znalezienia znaczenia w naszym życiu. I tu pojawia się odpowiedzialność. Wola sensu jest niemożliwa bez wzięcia odpowiedzialności za poszukiwanie tego sensu. Nikt inny nie może tego za ciebie zrobić. Frankl powtarzał swoim pacjentom: życie jest zadaniem, które każdy musi rozwiązać sam. Możesz mieć wsparcie, możesz mieć przewodników, ale ostateczna odpowiedzialność spoczywa na tobie. To jest jednocześnie najcięższy i najbardziej wyzwalający aspekt ludzkiej egzystencji. Zastanów się przez moment nad swoim życiem. Czy są obszary, w których uciekasz od odpowiedzialności? Może to jest praca, którą nie lubisz, ale boisz się zmienić. Może to jest relacja, która cię nie spełnia, ale nie masz odwagi powiedzieć tego głośno. Może to są marzenia, które odłożyłeś na półkę, bo wydają się zbyt ryzykowne.
Frankl powiedziałby ci, to nie jest problem z brakiem wolności. To jest problem z brakiem odpowiedzialności. Dopóki nie weźmiesz pełnej odpowiedzialności za swoje życie, za swoje wybory, za swoje szczęście, będziesz się czuł uwięziony, nawet jeśli formalnie jesteś wolny. Odpowiedzialność to klucz, który otwiera drzwi do autentycznej wolności. Frankl często mówił o samotranskendencji, o zdolności człowieka do wyjścia poza siebie, do skierowania uwagi na coś poza własnym ego. To jest serce odpowiedzialności. Gdy jesteś odpowiedzialny za coś większego niż ty sam, za drugiego człowieka, za misję, za wartości, wtedy twoja wolność nabiera głębokiego znaczenia. Nie jesteś już tylko niewolnikiem swoich pragnień i lęków. Stajesz się kimś, kto służy czemuś wyższemu. I to właśnie w tej służbie, w tym przyjęciu odpowiedzialności, znajdujesz prawdziwą wolność. To brzmi paradoksalnie, ale to jest prawda logoterapii. Stawasz się naprawdę wolny, gdy przestajesz się skupiać tylko na swojej wolności, a zaczynasz skupiać się na swojej odpowiedzialności. Często ludzie pytają, ale czy odpowiedzialność nie ogranicza wolności? Czy wzięcie na siebie obowiązków nie sprawia, że mam mniej wyborów? Frankl odpowiedziałby, to zależy, jak rozumiesz wolność. Jeśli myślisz o wolności jako o braku jakichkolwiek ograniczeń, to tak, odpowiedzialność będzie wyglądać jak ograniczenie, ale jeśli rozumiesz wolność jako zdolność do tworzenia znaczącego życia, do bycia wiernym samemu sobie, do realizacji swojego potencjału, wtedy odpowiedzialność nie jest ograniczeniem, jest warunkiem. To tak, jak z muzyką. Muzyk, który nie zna żadnych zasad, żadnej struktury, nie tworzy pięknych dźwięków. Tworzy chaos. Ale muzyk, który opanował zasady, który przyjął odpowiedzialność za swoje rzemiosło, ten może tworzyć prawdziwe arcydzieła. Odpowiedzialność nie zabija wolności. Nadaje jej formę, kierunek, sens. Jest jeszcze jeden aspekt, o którym musimy porozmawiać. Frankl był głęboko przekonany, że odpowiedzialność nie jest abstrakcyjna. Nie jesteś odpowiedzialny w ogóle. Jesteś odpowiedzialny za coś konkretnego, w konkretnej chwili, wobec konkretnych ludzi lub wartości. Życie stawia ci konkretne pytania, a ty musisz dawać konkretne odpowiedzi. Nie możesz powiedzieć, wezmę odpowiedzialność za wszystko i wszystkich. To byłoby przytłaczające i niemożliwe, ale możesz powiedzieć, w tym momencie jestem odpowiedzialny za tę osobę, za to zadanie, za tę decyzję. I to wystarczy.
Frankl wierzył, że sens życia jest unikalny dla każdego człowieka i dla każdej chwili. Podobnie odpowiedzialność jest unikalna. Nie możesz wzorować się na kimś innym. Musisz słuchać swojego sumienia, tej wewnętrznej busoli, która mówi ci, za co jesteś odpowiedzialny właśnie teraz. W tym miejscu chciałbym, abyś zatrzymał się na moment i zastanowił się nad pytaniem, za co czujesz się odpowiedzialny w swoim życiu w tej chwili? Co to jest? Co sprawia, że rano wstajesz z łóżka? Co daje ci poczucie, że twoje życie ma znaczenie? Jeśli nie masz jasnej odpowiedzi, nie martw się. Frankl powiedziałby, że to jest początek poszukiwania. Odpowiedzialność nie zawsze jest oczywista. Czasem musimy ją odkryć poprzez działanie, poprzez eksperymentowanie, poprzez obserwowanie, co nas porusza, co sprawia, że czujemy się żywi. Ale kluczowe jest, aby nie zaprzestać poszukiwania. Bo życie bez odpowiedzialności to życie bez sensu. A życie bez sensu, jak nauczył nas Frankl, nie jest godne przeżycia. Teraz przejdźmy do czegoś, co może być trudne do zaakceptowania, ale jest absolutnie kluczowe. Frankl twierdził, że odpowiedzialność obejmuje również odpowiedzialność za cierpienie. Nie możemy uniknąć cierpienia. To jest część ludzkiego losu. Ale możemy wybrać, jak na nie odpowiemy. Możemy poddać się, stać się ofiarami, pozwolić, by cierpienie nas zniszczyło. Albo możemy wziąć odpowiedzialność za naszą postawę wobec cierpienia i przekształcić je w coś znaczącego. Frankl widział to w obozie. Ludzie, którzy umieli znaleźć sens w swoim cierpieniu poprzez miłość do bliskich, poprzez wiarę w przyszłość, poprzez zobowiązanie wobec jakiejś wartości, ci ludzie zachowywali swoją godność i człowieczeństwo. Cierpienie nie przestawało być straszne, ale traciło moc całkowitego zniszczenia. Odpowiedzialność za swoją postawę wobec cierpienia to najwyższa forma wolności, jaką człowiek może osiągnąć. Może się wydawać, że to wszystko, o czym mówię, jest zbyt filozoficzne, zbyt odległe od codziennego życia. Ale Frankl zawsze podkreślał, że logoterapia nie jest teorią dla intelektualistów. To jest praktyczna filozofia życia. Każdego dnia masz okazję do tego, by praktykować tę równowagę między wolnością a odpowiedzialnością. Gdy wstajesz rano i decydujesz, jak spędzisz ten dzień. Gdy spotykasz drugiego człowieka i decydujesz, jak się wobec niego zachowasz. Gdy stajesz przed trudnością i decydujesz, czy się poddasz, czy będziesz walczyć. W każdej z tych sytuacji masz wolność wyboru. I w każdej z nich masz odpowiedzialność za konsekwencje. To nie jest coś, co robisz raz na jakiś czas. To jest codzienne ćwiczenie, codzienne zobowiązanie wobec samego siebie i wobec życia. Frankl wierzył głęboko w to, że każdy człowiek ma coś unikalnego do zaoferowania światu.
Nikt inny nie ma twojego połączenia talentów, doświadczeń, wartości, perspektyw. To oznacza, że masz unikalną odpowiedzialność. Są rzeczy, które tylko ty możesz zrobić. Są ludzie, którym tylko ty możesz pomóc. Są wartości, które tylko ty możesz wcielić w życie w swój szczególny sposób. To nie jest pycha. To jest realistyczne rozpoznanie twojej niepowtarzalności i z tej niepowtarzalności wynika odpowiedzialność. Jeśli nie wypełnisz swojej unikalnej roli, nikt inny jej nie wypełni. To zadanie pozostanie nierozwiązane. To nie ma być presją, która cię paraliżuje. To ma być wezwaniem, które cię mobilizuje. Masz coś do zrobienia w tym świecie, coś, co tylko ty możesz zrobić. I to coś czeka na twoją odpowiedzialność. Chciałbym teraz poruszyć kwestię, która jest szczególnie aktualna w naszych czasach. Relacje między wolnością a odpowiedzialnością w kontekście społecznym. Frankl obserwował, jak totalitaryzmy odejmują ludziom zarówno wolność, jak i odpowiedzialność, czyniąc ich biernymi trybami w maszynie. Ale widział również, jak nadmierna wolność bez odpowiedzialności prowadzi do anomii, do rozpadu społecznego, do sytuacji, w której każdy robi, co chce, bez względu na konsekwencje dla innych. Zdrowe społeczeństwo, według Frankla, to społeczeństwo, w którym każdy człowiek jest traktowany jako wolny i odpowiedzialny. Gdzie wolność jednego nie kończy się tam, gdzie zaczyna się wolność drugiego, ale gdzie wolność jednego jest zrównoważona odpowiedzialnością wobec drugiego. To wymaga dojrzałości, zarówno indywidualnej, jak i zbiorowej. Wymaga rozpoznania, że żyjemy w sieci powiązań, że nasze wybory mają konsekwencje nie tylko dla nas, ale również dla innych. Czuję, że zbliżamy się do sedna tej całej refleksji. Wolność i odpowiedzialność nie są dwoma oddzielnymi rzeczami, które musimy jakoś pogodzić. One są dwiema stronami tej samej monety. Nie możesz mieć jednego bez drugiego, nie w autentycznym, znaczącym sensie. Wolność bez odpowiedzialności to iluzja, pustka, chaos. Odpowiedzialność bez wolności to niewola, przymus, brak godności. Ale gdy łączysz je razem, gdy uznasz swoją wolność i jednocześnie przyjmiesz odpowiedzialność za swoje wybory, wtedy twoje życie nabiera głębi, sensu, kierunku. Stajesz się twórcą swojego losu, niebiernym obserwatorem. I to jest to, czego Frankl nas uczył. To jest esencja logoterapii. Nie jesteśmy zdeterminowani przez nasze przeszłe doświadczenia, przez nasze geny, przez nasze środowisko. Mamy wolność transcendowania tych uwarunkowań, ale ta wolność realizuje się tylko poprzez odpowiedzialność, poprzez świadome przyjęcie naszej roli jako twórców sensu.
Frankl opowiadał historię o dwóch mężczyznach, którzy stracili wolę życia w obozie. Jeden z nich miał córkę za granicą, która na niego czekała. Drugi był naukowcem, który nie dokończył swojej serii książek. Frankl pomógł im zobaczyć, że są odpowiedzialni, jeden za swoją córkę, drugi za swoje dzieło. Ta odpowiedzialność dała im sens, który pozwolił im przetrwać. Nie były to wielkie, heroiczne misje. Były to konkretne, osobiste zobowiązania. Ale wystarczyły. Bo sens nie musi być wielki w oczach świata. Musi być prawdziwy dla ciebie. I musi być związany z odpowiedzialnością, z poczuciem, że jesteś potrzebny, że twoje życie ma znaczenie dla kogoś lub czegoś poza tobą. To jest piękno i prostota przesłania Frankla. Sens jest dostępny dla każdego, w każdej sytuacji pod warunkiem, że jesteś gotów wziąć odpowiedzialność za jego odkrycie i realizację. Zastanawiasz się może, jak to wszystko dotyczy ciebie? Jak możesz zastosować tę wiedzę w swoim życiu, tutaj i teraz? Frankl powiedziałby, zacznij od małych kroków. Nie musisz natychmiast zmienić całego swojego życia. Zacznij od rozpoznania jednej rzeczy, za którą czujesz się odpowiedzialny. Może to jest twoja rodzina, może to jest twoja praca, może to jest jakiś projekt, który leży ci na sercu. Weź pełną odpowiedzialność za to. Przestań szukać wymówek, przestań obwiniać okoliczności. Zapytaj siebie, co mogę zrobić tu i teraz, aby wypełnić tę odpowiedzialność? I zrób to. Nawet jeśli to mały krok, zrób go. Bo w tym małym kroku doświadczysz czegoś fundamentalnego. Poczujesz, że twoje życie ma sens, że ty masz moc, by coś zmienić, że nie jesteś bezradną ofiarą, ale wolnym i odpowiedzialnym człowiekiem. I to doświadczenie będzie zaraźliwe. Rozprzestrzeni się na inne obszary twojego życia. Powoli, krok po kroku zaczniesz budować życie pełne sensu, oparte na równowadze między wolnością a odpowiedzialnością. Jest jeszcze jedna rzecz, którą Frankl chciałby, abyś zrozumiał. Odpowiedzialność nie jest ciężarem, który masz dźwigać sam. Jesteś częścią czegoś większego. Jesteś częścią ludzkości. Uniwersum, które Frankl często nazywał supersensułem. Twoja odpowiedzialność wpisuje się w większy kontekst, w którym każde życie ma swoje miejsce i znaczenie. Nie musisz znać całego planu. Nie musisz rozumieć, jak wszystko się układa. Musisz tylko wypełnić swoją część, być wierny swojej odpowiedzialności. A reszta, jak wierzył Frankl, układa się w coś pięknego i sensownego, nawet jeśli nie jesteś w stanie tego teraz zobaczyć. Ta wiara w sens, nawet w obliczu cierpienia i niepewności, to ostateczny akt wolności i odpowiedzialności. To jest powiedzenie życiu tak, mimo wszystko. Jestem pewien, że teraz, po tym co usłyszeliśmy, patrzysz na swoje życie inaczej.
Może widzisz miejsca, gdzie unikałeś odpowiedzialności. Może rozpoznajesz momenty, w których twoja wolność była pusta, bo nie miała zakotwiczenia w sensie. To jest dobry początek. Frankl powiedziałby, świadomość to pierwszy krok. Teraz potrzebujesz działania, potrzebujesz codziennej praktyki tej równowagi między wolnością a odpowiedzialnością. I pamiętaj, nie jesteś w tym sam. Każdy człowiek, który kiedykolwiek żył, musiał zmierzyć się z tym samym wyzwaniem. Każdy musiał znaleźć swoją drogę między wolnością a odpowiedzialnością, między pragnieniem autonomii a potrzebą sensu. Ty również znajdziesz swoją drogę. A ten film, ta refleksja, to tylko jeden krok na tej drodze. Zanim zakończymy, chcę zadać ci pytanie, które ma moc zmienić wszystko. Frankl często pytał swoich pacjentów, za co ty jesteś odpowiedzialny? Co czeka na ciebie, na twoją odpowiedź? Kto lub co potrzebuje twojej wolności, twojej decyzji, twojego zaangażowania? Odpowiedź na to pytanie nie jest łatwa. Może zajmie ci dni, tygodnie, miesiące, by ją znaleźć. Ale to jest najważniejsze pytanie, jakie możesz sobie zadać. Bo w tej odpowiedzi znajdziesz sens swojego życia. Znajdziesz równowagę między wolnością a odpowiedzialnością, która uczyni cię naprawdę wolnym i naprawdę żywym. I to jest to, czego Frankl dla ciebie chciał. Nie da ci gotowych odpowiedzi. Nie powie ci, jak masz żyć, ale pokaże ci drogę, da ci narzędzia, da ci nadzieję. Reszta należy do ciebie. To, co teraz przeżywasz, to moment przełomowy. Możesz to zignorować, wrócić do swojego życia takim, jakie było. Albo możesz to przyjąć, wziąć odpowiedzialność za tę wiedzę, którą właśnie otrzymałeś i zacząć ją stosować. Frankl wierzył głęboko w ludzką zdolność do zmiany, do wzrostu, do transcendencji. Wierzył, że nawet w najciemniejszych chwilach możemy znaleźć światło, jeśli tylko jesteśmy gotowi wziąć odpowiedzialność za nasze życie. Ja również w to wierzę. I wierzę w ciebie. Wierzę, że masz w sobie siłę, odwagę i mądrość, by żyć życiem pełnym sensu. Życiem, w którym wolność i odpowiedzialność tańczą razem w pięknej harmonii. To jest twoje wezwanie. To jest twoja odpowiedzialność. Co z tym zrobisz? Jeśli ten materiał dotknął czegoś w tobie, jeśli poczułeś, że to przesłanie jest ważne, proszę cię, podziel się nim z innymi. Zostaw komentarz, powiedz mi, co myślisz o relacji między wolnością a odpowiedzialnością. Jak to wygląda w twoim życiu? Z czym się zmagasz? Czego się nauczyłeś? Twoje refleksje mogą być inspiracją dla kogoś innego. I oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw subskrypcję. Ten kanał jest poświęcony głębokiemu eksplorowaniu sensu życia poprzez myśl Viktora Frankla. Każdy film to zaproszenie do podróży w głąb siebie, do odkrywania prawdy o tym, kim jesteś i kim możesz się stać.
Dziękuję Ci, że byłeś tu ze mną. Pamiętaj, jesteś wolny i jesteś odpowiedzialny. Te dwie prawdy razem czynią Cię człowiekiem. Żyj zgodnie z nimi i znajdziesz sens, którego szukasz.